Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, Szanowni Państwo, mówi Jan Franczak w BookTube. Samotność i milczenie mają podstawowe znaczenie dla pustelnika, a za milczeniem zewnętrznym powinno podążać wewnętrzne milczenie duszy, aby doszło do synchronizacji z częstotliwością Boga. Gdy pustelnik przebywa w miejscu odosobnienia, nie może w nim, jakby w jednym odbiorniku radiowym, zbiegać się większa liczba częstotliwości radiowych, ale winna być tylko ta jedna, ta, na której przemawia Bóg. W okresie Wielkiego Postu rekomendowałem widzom publikację Fundacji Rosa Mystica Ku Wielkiej Ciszy, która zawiera wybrane refleksje o milczeniu i ciszy na każdy dzień roku, po to, aby właśnie nastroić się na częstotliwość Pana Boga. Ten cytat, który przytoczyłem na początku i następujący po nim kolejny fragment mógłby również znaleźć się w tamtej książce. Pochodzi on z publikacji wydawnictwa A A Wyznania pustelnika egzorcysty, która jest zapisem rozmowy księdza Marcellego Stanzione z ojcem Angelico Moccią, tytułowym egzorcystą i pustelnikiem zarazem. Włoski duchowny, przypominając słowa Chrystusa o tym, że nie można dwóm panom służyć, stwierdza dalej, że, cytuję, pustelnik powinien korzystać z radia tylko na jednej częstotliwości, na częstotliwości Boga. Dzięki temu będzie nienawidził świata i kochał Boga. Ucieczka od świata i poszukiwanie Boga wymagają, aby pustelnik zerwał wiele łańcuchów, by dotrzeć do miejsca samotności. Koniec cytatu. Rzeczy tego świata ojciec Moccia porównuje do syren, które swoim głosem chciały sprowadzić okręt Ulyssesa na rafy, odwracając jego uwagę. Te refleksje pustelnika egzorcysty uświadamiają mi po raz kolejny, jak bardzo uwaga współczesnego człowieka jest zaabsorbowana właśnie przez takie syreny odwodzące go od celu podróży, wabiące ku zdradzieckim skałom. I to bardziej niż kiedykolwiek wcześniej w naszej historii. Po ulicach chodzą cyfrowi narkomani, którzy wabieni syrenim śpiewem z cybernetycznego oceanu zapominają, dokąd tak naprawdę zmierzają. To doskonały przepis nie tylko na to, by trafić pod koła nadjeżdżającego samochodu, w najlepszym przypadku hulajnogi, ale także aby zatracić duszę.
Spora część współczesnego społeczeństwa zaczyna przypominać eliotowskich wydrążonych ludzi lub zombie z popularnych filmów katastroficznych. Zauroczeni śpiewem internetowych syren nie mają już czasu na lekturę, refleksję, kontemplację czy praktykowanie obecności Boga. Tkwią w podszytych pustką sztucznych rajach, podsuwających natychmiastowe zaspokojenie pragnień, które okazuje się ułudne, bo nie przynosi spełnienia. Unoszeni falami kolejnych doznań zmierzają ku podstępnym skałom, które się pod nimi kryją. Być może to jeden z powodów, że młodzież odchodzi od Boga i dochodzę do smutnego wniosku, że jej nawrócenie będzie ogromnie trudne, jeśli po ludzku nie beznadziejne. Sądzę, że uwagi ojca Mocchi, podobnie jak w przypadku książki Fundacji Rosa Mystica, mają znaczenie nie tylko dla pustelników. Włoski egzorcysta zwraca na przykład uwagę na ciekawy fenomen, że diabeł, a więc także ogólnie rzeczywistość nadprzyrodzona, staje się najczęściej widoczny świętym, czyli tym, którzy jak najdoskonalej nastroili się na częstotliwość stacji nadawczej Pana Boga. To oni, według ojca Mocchi, cytuję, oczyścili swoje życie z grzechu, umartwiając się i opłakując swoje grzechy, dokładnie tak, jak napisano. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. W ten sposób bardziej oświetlili swój rozum wiarą, która jest podstawą ujmowania tego, czego nie widzą, ale w czym pokładają nadzieję. Wtedy to nowe światło, które nabiera mocy wraz z oczyszczeniem serca, pozwala wyraźniej widzieć istnienie diabła i jego dwojakie działania. W taki sposób wiara staje się lunetą albo szkłem powiększającym, dzięki któremu dostrzegamy to, co niewidzialne. Koniec cytatu. Mówiąc tutaj o dwojakim działaniu diabła, włoski zakonnik ma na myśli jego działanie zwyczajne i nadzwyczajne. Wyjaśnienie można znaleźć w tej publikacji. Generalnie książka księdza Stanzione i ojca Mocchi to jedno z lepszych kompendiów wiedzy o egzorcyzmach i temu tematowi można by poświęcić osobny odcinek BookTube. Jeśli miałbym jakieś zarzuty wobec tej publikacji, to przede wszystkim taki, że chciałoby się, aby ksiądz Stanzione w jakimś chociaż przypisie lub aneksie zweryfikował pewne zjawiska, o których opowiada ojciec Moccia, a przed którymi wzbrania się umysł ukształtowany przez nauki doświadczalne. Notabene o tym też jest tu mowa.
Jak na przykład możliwe do potwierdzenia opowieści o aniołach, które przybierają postać znanych nam ludzi w miejscach, w których ich w danym momencie nie ma, w tym postać samego rozmówcy księdza Stanzione. Ale wróćmy jeszcze do zagadnienia świętości i nastrojenia na częstotliwość Pana Boga. Być może wspomniałem już w BookTube, że według relacji egzorcystów demony szczególnie gwałtownie reagują na imię świętego Jana Pawła drugiego. Komentując tajemnicę fatimską, ojciec Moccia mówi rzecz zastanawiającą o obserwowanym przez nas właśnie ataku demonów na świat. Cytuję. W roku dwa tysiące piątym złe duchy krzyczały do mnie w swej najwyższej radości. Wreszcie umarł ten śmierdzący stary papież, czyli Jan Paweł drugi. Odszedł ten, który powstrzymywał nasze działanie na ziemi. Od dzisiaj do walki występuje całe wojsko zła na ziemi, w każdym miejscu władzy wśród narodów. Koniec cytatu. Nie chcę Państwa straszyć, wszak sam ojciec Moccia mówi, że to, co się dzieje, nie dzieje się bez woli Boga, który z jakiegoś powodu też i takie działania diabła dopuszcza. Nastrajajmy się zatem na częstotliwość Pana Boga. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku z cyklu BookTube. Z Panem Bogiem.